Witam was, ja jestem hoowlik. Słuchajcie, dzisiaj nietypowy film, dlatego że no mój kanał jest raczej kojarzony ze śmieszkowymi gierkami, z takim O H V, z jakimś My Summer Carem, z The Long Drive'em na przykład, a dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie w horror. Uważam, że raz na jakiś czas, słuchajcie, nie zaszkodzi. Mam nadzieję, że mimo to zostaniecie i obejrzycie film do końca, co bardzo mój kanał wspiera, słuchajcie, jeżeli oglądacie filmy do końca, zostawicie łapeczkę, jeżeli jesteście nowi, to subka, słuchajcie, a ja już wam mówię, co gramy i na czym to polega. Gramy dzisiaj, słuchajcie, w Krypta F M. Jest to polski horror, który ma miejsce w polskiej wsi, w której dzieją się paranormalne zjawiska i pojawiło się, pojawiło się jakieś dziwne stworzenie, które straszy ludzi. My będziemy, słuchajcie, tą zagadkę rozwiązywać, tak więc zaczynamy, nie przedłużam i miłego oglądania. No i dobra, słuchajcie, mamy dzień pierwszy, zaczynamy. Jesteśmy w naszym chyba pokoju, jeśli się nie mylę, na pewno naszym pokoju, to jest nasza chata, tak? Tak, w ogóle tak wyleciałem od razu, kurde, mi tu może jakiś potwór wyskoczyć. No i słuchajcie, co ważne, to tutaj mamy, ym, mamy nasze radio.
Minut po dwudziestej pierwszej.
Yy, I musimy słuchać tych audycji, dlatego że one będą dawać nam jakieś wskazówki.
Mam więc zaszczyt powitać serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Krypta F M.
Więc mam nadzieję, słuchajcie, że niczego nie przegapię. Tutaj w ogóle mamy plakat Chcę wierzyć.
Ja nazywam się Łukasz Martyniuk i będę waszym przewodnikiem Nieznane.
Yy, jesteśmy jakimiś chyba, słuchajcie, foliarzami, tak mi się wydaje. Że siedzimy, a w ogóle jaka ciekawa tapeta.
Tak jak obiecywałem, dziś przedstawię naszym młodszym słuchaczom kilka wskazówek dla początkujących łowców kryptyd, ale najpierw chciałbym rozpocząć od odtworzenia intrygującej rozmowy, którą mogliście już słyszeć w dzisiejszym wydaniu wiadomości Radia Bożygród.
O, jesteśmy łowcami kryptyd? Chyba tak. Oho.
Może się pan przedstawić?
O.
Jędrzej Świergiel, gospodarz.
Panie Jędrzeju, niech pan opowie słuchaczom, co się wydarzyło.
Ja pani powiem, ja byłem w Gozdach od urodzenia i pierwszy raz coś takiego widziałem, jak Boga kocham.
A jak daleko to sięga?
Czyli co?
Co ja mogę powiedzieć? No, w domu byłem, do mycia się gotowałem, bo już do spania chciałem iść yy, i słyszę wrzaski, kotłowanie. Się ubrałem na szybko, wybiegam, w klapkach samych. No i o, to co widać. Zwierzyna tutaj porozciągana, rozbebeszona, tutaj koza moja leży. Za głowę się złapałem, myślę wilk.
To aż takie?
Ale potem patrzę, kury dwie martwe też leżą, też poszarpane. Nie zabrał nawet, zostawił jak leżały. A wilk by zabrał.
Czyli coś pan wie.
Ja nie wiem, ale ja się domyślam. Ale to nie ma co gadać. Byle nie wróciło. Wie pani, ja po prostu chciałbym ludzi ostrzec, uważając się, że dobrze budynki zamykali. Dla mnie to jest niepotrzebne, żeby wiedzieć.
Niebywałe, wiem. Niebywałe. Rozbebeszone zwierzęta znalezione we wsi Gozdary pod naszym Bożygrodem.
Powiem Państwu szczerze, że po wysłuchaniu tej rozmowy ciężko mi się było już na czymkolwiek dziś skupić. Oczywiście hm, przydałoby się więcej informacji. Dlatego też apeluję, jeśli mieszkacie w Gozdarach, bądź macie jakiekolwiek informacje, które mogą pomóc w śledztwie redakcji Krypta F M, zapraszam f m kropka p l.
No dobra, słuchajcie, no nic tutaj takiego sensownego nam nie mówią już.
Moi drodzy słuchacze, to jest oczywiście temat, który zdecydowanie warto pozostawić dorosłym.
Um, chyba. Nie, nie wiem, czy ja muszę tego słuchać, bo jeśli tak, to powiem wam, że mi się to nie podoba i nie będę tego słuchał.
Jednakże
Um, dyplom wyróżnienia za co to jest? W konkursie z obiektywem przez świat, aha.
przydadzą wam się podczas
Ale skoro dobra, skoro mamy, słuchajcie, w takim razie słuchać, w sensie słuchać, mamy albo słuchać audycji, albo sobie sprawdzać internet.
się w domu, ze sobą mapę okolicy,
E, <laughs> Internet Adventa-, Adve-, Adventure.
punkty orientacyjne.
Em, dobra, to już mamy stronę. Okej.
Tak długo jak zostaniecie na teczkach, wrócicie do domu.
I co? I co my na tej stronie mamy znaleźć? Strona główna, zobaczmy. Światła nad Bożygrodem.
Najważniejsze.
Jak coś, to my ogólnie mieszkamy w tej wiosce, która była prędzej wymieniona.
Jego hobby towarzyszy wiele niebezpieczeństw.
Nie pamiętam za bardzo, jak ona się nazywa. E, chciałem przedstawić wam pełną historię, która wydarzyła się naprawdę. No więc wczoraj wieczorem wpadł do mnie kumpel, żeby oglądać mecz M K S Miłobędzin Sierpczyna Lipnowo.
Sobie pełne przełów. No,
Czyli to jest taki, słuchajcie, tutaj takie forum, okej, rozumiem.
ja nazywam się Łukasz.
O, to jest jakiś, to jest jakiś troll.
Jutro porze.
<laughs> Okej, dobra, no powiem wam, że to? Zwłoki kozy u sąsiada, aha, okej, dobra, bo to, to, to było tutaj e, to, co nam powiedzieli w radiu. A tu możemy coś pograć? Jakieś gry? Co to jest konduktor? A płytę trzeba włożyć. Okej, no dobra. E, no nie wiem, słuchajcie, czy w takim razie coś tutaj będziemy szukać, czy może nie pójdziemy, chociaż tam były jeszcze jakieś dwa wpisy inne. Czekajcie, zobaczymy sobie. Forum. E, powrót. O! My mieszkamy w Gozdarach i to jest to, słuchajcie, dziwna obserwacja w Gozdarach. I teraz sobie możemy tutaj coś poszukać ciekawego. Ym... Pragnę przedstawić Państwu odkrycie, jakiego dokonano w okolicach Goz- Gozdar, o której mogliście już słyszeć w dzisiejszej audycji Krypty F M w Radiu Boży Gród. Miejscowa społeczność zaczęła napotykać szczątki z- zagryzionych zwierząt oraz nieznaczne zniszczenia roślinności. W miejscach, w których znajdowano poranioną zwierzynę, dało się zauważyć dziwne zadrapania na drzewach. Łamane krzaki i gałęzie leżące na ziemi. No tak, no ktoś tam biegł, tak? Lub chodził, to, to, to może być człowiek, słuchajcie, ale okej. A także podeptaną trawę i mniejszą roślinność. I zapewne nie byłoby to w tym nic Aż tak bardzo nadzwyczajnego, gdyby nie naoczne relacje mieszkańców Gozdar, którzy donoszą o spotkaniach z dziwnym stworzeniem, które od jakiegoś czasu można spotkać w tych okolicach. Wydaje się, że ono jest połączone z zagadką okaleczonych zwierząt, tak jak i zniszczeń w ich pobliżu. Od razu zaznaczam, że żadnej osobie nic się nie stało, jednak ofiarą istoty padły zwierzęta gospodarcze, a o czym w wiadomościach mówił pan Jędrzej Świergiel. Dobra, jej łeb zdaje się być całkowicie czarny, ale wyróżniają się na nim białe kły i niemal świecąca para oczu. Stworzenie ma również podobno szpiczaste uszy, które mogą też do złudzenia przypominać rogi. Zatem ciężko określić, czym dokładnie są, mimo postury, która może budzić postrach, stwór jest raczej wychudzony. Niektórzy mówią nawet o tym, że może być ranny lub umorusany krwią wcześniejszych ofiar. Pokryty jest gęstą sierścią, zwłaszcza w okolicach łba i na wydłużonym ogonie. Są to niebywałe informacje, jednak ponawiam swój apel, jeśli mieszkacie w Gozdarach, macie jakiekolwiek informacje, które mogą pomóc w śledztwie, spoko. I powiem wam, że historia fajna, ale mam nadzieję, że nie będzie za dużo czytania, bo początek już powiem wam, no to ile, ile czytamy, ile przeczytaliśmy, to mm, już mnie boli. No ale dobra, słuchajcie, czyli co? Czyli, czyli my wyruszamy chyba sobie w takim razie na dwór, tak? Zaczynamy, słuchajcie. Chciałem, chciałem nagrać horror, nagrywamy horror. Och, no okej, a mogę iść spać? A, zanim pójdę spać, muszę wrzucić zdjęcia na forum. A ty jesteś chory, człowieku, nie? Jesteś chory. Co ty, co ty robisz dla sławy? O, dobra. Dobra, gdzie jest ten sąsiad? A gdzie, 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 u, u którego sąsiada to się stało? Stało się? O, to jest w ogóle, patrzcie, to jest... To jest przejście. O nie, czyli to tutaj się stało? O cholera. Słyszałem krzaki, słuchajcie. Słyszałem krzaki. Hmm, na pewno słyszałem krzaki. Chyba że to ja po trawie przyszedłem. Może tak być, słuchajcie. I co? I to są te zdjęcia. W sensie, w sensie to jest to, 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 to ta koza, tak? No na szczęście to jakoś drastycznie nie wygląda, ale... Słyszycie to w ogóle? Co ty, gościu, słuchasz? Ten nasz sąsiad to jakiś dziwny jest, słuchajcie. No ale dobra. E, czyli co? Czyli wychodzimy sobie z jego posesji tutaj. A jak ja mogę zrobić zdjęcie? Czekajcie. A, tu mam, okej.
Dobra, czyli zrobiłem sobie zdjęcie tej kozy, spoko. Eee, I co? I, i to jest to, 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 co mamy tutaj, słuchajcie, na tym, na tej liście, w sensie na tym, w tym dzienniku. To to jest y, to, co mamy zrobić? Zdjęcie w sensie tego, czy... Ja nie wiem, słuchajcie, pójdziemy sobie dalej może. Pójdziemy sobie na miasto, zobaczymy, co tam ciekawego na mieście słychać. O ile w ogóle możemy wyjść na miasto, bo jesteśmy tak pozamykani tutaj trochę. No, jest, jest zamknięte, słuchajcie, nie wyjdziemy sobie tędy, czyli musimy chyba i wrócić do domu w takim razie. No dobra, no. Zamykamy drzwi, pyk, zdjęcia, no to jest zdjęcie, upload, o. No dobra, i co, i to, to już to? Już za, za, zapla, zaploadowane? Tak, no to mam galerię. A coś z for, na forum nowego się pojawiło, czy nie? Nie, okej, no ale to wrzuciliśmy, słuchajcie, zdjęcie, czyli możemy sobie wstać chyba, rozumiem. No. Nie no, creepy wam powiem. Jest, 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 jest klimacik troszkę. Dobra, mamy dzień drugi. Nie wiem, czy pamiętacie, słuchajcie, w ogóle taka, taka ciekawostka jeszcze, zanim powiem to, co chciałem powiedzieć. E, ale y, jest druga w nocy, pół do trzeciej. Ja wam nagrywam horror, jestem sam w domu, wszędzie mam ciemno. Y, jeszcze muszę później z psem wyjść, więc... Y, więc no, klimacik, słuchajcie, będzie, klimacik będzie. No ale dobra, idziemy, słuchajcie, zobaczyć na stronę.
Minut po dwudziestej pierwszej. To tylko jedno.
O, moja galeria, jakieś komentarze były.
Ja nazywam się A F.
Okej, no wysłaliśmy to zdjęcie.
Na antenie Radia Bożej przewodnikiem co nieznane.
Tego się nie spodziewałem, fantastyczne zdjęcie, dziękujemy za pomoc w śledztwie.
Dziś przy wielu z Was czekało z niecierpliwością.
Czupakabra, pasuje idealnie, poluje w nocy, atakuje zwierzęta na gospodarstwo, jak dosłownie wysysa kozy.
Mamy nowe informacje dotyczące ataku na zwierzęta gospodarcze w Gozdarach pod Bożygrodem.
Ja myślę, że to może być to... Coś mi puka w okno?
Na naszym forum opublikowane zostały wczoraj zdjęcia ciała kozy, która padła ofiarą tajemniczego łowcy.
Słyszycie?
Zdjęcia przekazałem znajomemu weterynarzowi, który w ciągu kilku dni udzieli nam swojej ekspertyzy.
Coś puka w okno. Dobra, czytam na razie. E, pochodzenie po, pozaziemskie, więc może to jest jakieś, jakoś połączone z tymi światłami nad Bożygo, Bożygrodem.
Dziękujemy bardzo użytkownikowi.
Mi to przypomina, jak coś podobnego grasowało e, na Pomorzu.
Nasza linia jest otwarta.
Polowało na zwierzęta rolne.
Zapraszam więc do...
Pamiętam, bo w gazetach o tym pisali kilka lat temu. Nie podoba mi się energia idąca od tego zdjęcia.
Halo? Kim mam przyjemność?
Tutaj dzieje się coś więcej niż widać gołym okiem.
Wiktoria.
Uważaj na siebie, jeśli jest to ścieżka, którą dalej chcesz po podążać.
Witam cię, Wiktorio. Z czym dzisiaj do nas dzwonisz?
Ma, e, ma odwagę, to niech idzie zobaczyć, e, skąd ten dym w
Bajkę?
Chwila, bo wykładam jeszcze.
lesie w Gozdarach. Prawda was jeszcze zaskoczy. Podejrzany typ trochę.
Się
W sensie zero, w ogóle zero gwiazdek.
ta istota z Gozdar.
I mówi, żebyśmy poszli, słuchajcie, tego. Dobra. Puka nam w okno.
Pani wykłada krota?
Słyszycie, że pukna, puka nam w okno, nie? Trzeba w końcu zobaczyć, co to jest.
No, pan chętnie, panie Łukaszu.
A, widzicie to? Widzicie to?
Czyli co?
<laughs>
Jakiś wysoki budynek.
Boy!
E, wieża radiowa.
Panie Łukaszu, audyty zawsze mówią do nas wprost.
Ty creepy jest, jesteś bardziej creepy niż mi się wydawało.
A, przepraszam?
W sensie, to jest najgorsze, że...
Gdzieś w tych Gozdarach jest miejsce mocy, gdzie to, co ziemskie, łączy się z tym, co poza naszym postrzeganiem. To są zazwyczaj miejsca naturalne, monumenty przyrody, przedwieczne dominanty. Ludzie do nich lgną, oznaczają je, ale żeby je znaleźć, potrzebny jest jeszcze kierunek.
E, okej.
Rydwan.
Mm, czyli podróż, dobrze pamiętam?
Dobra, jakieś, jakieś karty sobie tam ogarniają.
Nie każdą kartę trzeba interpretować, panie Łukaszu.
Słuchajcie, tam, tam są wyjść, ta, tam są drzwi wyjściowe. Za oknem mieliśmy przed chwilą
Czyli miejsce to znajduje się niedaleko torów?
prawdopodobnie to, co nas tu straszy. Eee...
Halo? No nic, dziękujemy Wiktorio za ten zastrzyk magicznej energii. Mamy już kolejny telefon. Zobaczmy. O, halo, halo, witamy na antenie. Z kim mam przyjemność?
Witam, Arkadiusz Chocholak z tej strony, z Bożygrodu.
Witamy, panie Arku.
Oho.
Panie Łukaszu, chciałbym zacząć od serdecznego podziękowania całej redakcji za wiadomości.
O Jezu, jakiś kurde zamulacz, no.
Umilacie mi bardzo wieczory. Ja zawsze chciałem zadzwonić i wam to powiedzieć i cieszę się, że dzisiaj mam okazję.
To za chłop.
To bardzo miło nam słyszeć, panie Arkadiuszu. Również pana pozdrawiamy.
Dobra, słuchajcie, będziemy wychodzić, tylko na razie nie wiemy, co robić.
Panie Łukaszu, ja mam taką prośbę do tego fotografa, o którym pan mówił, bo widzi pan, ja tutaj mam źródła,
Musimy, słuchajcie, posłuchać audycji.
Mhm.
które mówią o tym, że w Gozdarach miała miejsce bitwa powstańcza w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku.
Oho.
I proboszcz, jak chował powstańców, to kazał postawić pomnik żywego. I ja nic o tym pomniku nigdzie indziej znaleźć nie mogę. I zastanawiam się, czy on istnieje w ogóle, czy nie.
Um,
Czy panu mógłby taką prośbę temu fotografowi przekazać, żeby on mi zrobił zdjęcie tego pomnika i mi listem przysłał? Mogę panu adres podać.
Wie pan, panie Arku, ten nasz fotograf jest użytkownikiem naszego forum.
Okej, wiemy, wiemy czego będziemy szukać już, słuchajcie.
Ja bezpośrednio nie mam z nim kontaktu, ale może pan napisać do niego z taką prośbą w wątku na naszym forum.
No właśnie, ja nie wiem, jak to zrobić.
Hmm. E, czy ma pan komputer?
No syn zostawił po sobie, ale ja nie używałem tego nigdy.
Hmm. A internet?
Nie wiem, no, no ja nie wiem takich rzeczy, naprawdę.
Hmm. E, dobrze, panie Arku, to ja mam propozycję. E, czy ja mogę do pana zadzwonić po audycji? I chętnie panu pomogę.
Nie chcę kłopotu robić.
Mm, ależ skąd? To dla mnie przyjemność. Mm, to my się później dzwonimy. Dobrze?
Dobrze, to do usłyszenia w takim razie.
Do usłyszenia.
No słuchajcie, musicie być przygotowani na to, że będziemy długo, du-, dużo tutaj słuchać.
I dziękuję jeszcze raz za miłe słowa dla naszej redakcji.
Bo to jednak się na tej audycji opiera.
O, dobrze. Mamy chyba czas na jeszcze jeden telefon. Halo? Z kim mam przyjemność?
Hunter dziewięć pięć.
<laughs>
Okej. Z czym do nas dzwonisz?
Ja jedno wam powiem. Dym nad lasem. Tyle powiem. Ale nie wiem, czy jesteście gotowi na prawdę.
Chodzi o Gozdary.
Tak, dym nad lasem i jego źródło.
Hunter dziewięć pięć.
Prawda może zaskoczyć. Oczywiście jeśli naszemu tajemniczemu fotografowi starczy odwagi.
Mhm, rozumiem. Hunter dziewięć pięć. Czy jest tam może z tobą osoba dorosła, z którą mógłbym porozmawiać? No, dziękujemy za ten jakże ważny telefon. No, cieszę się, że w nasze śledztwo zaangażowane jest tak wiele osób.
To nieźle. Hunter dziewięć pięć.
To tyle na dziś.
Mój nowy nick w grach, słuchajcie.
Dziękuję wam serdecznie za udział.
Muszę sobie taki robić teraz.
Przypominam o forum naszej audycji, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat naszego śledztwa w Gozdarach.
Zostawcie lajka dla Huntera dziewięć pięć, słuchajcie. Ucieszy się. Dobra, czyli mamy tak. Pomnik na cmentarzu i miejsce mocy na polanie blisko torów. Źródło dymu nad lasem. Mamy trzy rzeczy, słuchajcie, do zrobienia. No to lecimy w takim razie. Lecimy, słuchajcie. Musimy pamiętać, że na dworze był ten dziwny stwór już. Już nas przywitał, słuchajcie, w oknie. A czy my mamy furtkę otwartą? Mamy otwartą furtkę. I pytanie, gdzie my mamy iść? W lewo, w prawo? Tam jest dym. Nie strasz mnie tym, kurde, no. <laughs> Wisła Boży Gród Pan. <laughs> To jest niby horror, ale powiem wam, że ten horror, on ma takie fajne elementy właśnie, które mają nas odciągnąć od tego, że to jest horror, nie? Czyli e, mają nas po prostu rozluźnić, że tak powiem. Słuchajcie, my musimy tak całkiem przez las pójść? Pójdziemy sobie w las, może tak chamsko. E, I zastanawiam się, słuchajcie, co to może być za dym, bo ten, to, to jest ten Hunter dziewięć pięć. I ten Hunter dziewięć pięć to jest jakiś troll, to jest jakieś dziecko, które y, mówi, że, że tam jest dym w lesie, a w tym lesie obok dymu jest jakieś coś strasznego. I powiem wam, że teraz pytanie, czy ten las, czy ten las, ten dym to jest ten Hunter, to jest takie coś, co my mamy właśnie jako gracze sobie ogarnąć, że e, jakiś kid troluje e, i pójdziemy tam, a się okaże, że to będzie najstraszniejsze miejsce, czy, czy, czy po prostu troll? Okej.
Okej. Czyli był samochód, który odjechał i tam się dymi. Czyli, czyli tak, czyli jakiś troll, słuchajcie. Po prostu ktoś zrobił ognisko i, i tyle. Okej. Tak jak myślałem, po prostu jakiś troll. Ewentualnie właśnie ktoś sobie po prostu tu przychodzi i, i robi ognisko. O, dobra, zróbmy, słuchajcie, zdjęcie. Okej, mamy to zrobione, spoko. Czyli co? Czyli to mamy odhaczone, słuchajcie. Okej, wracamy w takim razie do miasta, bo nic tu po nas. Wiecie, ja się tak obawiam trochę, że mimo wszystko, że tak sobie chodzimy po tym lesie, że gdzieś tutaj niedaleko będzie jakiś potwór niefajny i będzie chciał nas ugryźć. Ten cmentarz, przydałoby się znaleźć cmentarz, słuchajcie. Pytanie, czy muszę iść prosto, czy muszę iść w prawo, nie wiem, czy ja mam jakiś może, słuchajcie, um, jakiś, że tak powiem, maksymalny dystans, gdzie mogę sobie pójść. Koniec mapy. O, może tak. Ej, ale jest, słuchajcie, cmentarz. Mamy cmentarz. Mamy cmentarz. Polan tu jest dużo. Ciężko jest stwierdzić, słuchajcie, która to polana ma być. A nie, to jest sołtys. Myślałem, że to cmentarz jest. Sołtys! To ty masz taki płot bogaty. Nie za dobrze ci się żyje? Słuchajcie, idziemy gdzieś. Idziemy, ale nic tu nie widzę. I nie wiem, gdzie idziemy totalnie. O! Jest cmentarz. Znaleźliśmy cmentarz, dobra. Musimy znaleźć teraz... Co było? Hmm. Musimy znaleźć teraz, słuchajcie, żeliwny sarkofag. To był chyba. O, pytanie, czy my go teraz tutaj znajdziemy. Czy on się jakoś bardzo wyróżnia, czy to jest taki i sarkofag, który, który jest po prostu, wiecie, tak, tak, tak samo wygląda praktycznie. Hmm. To chyba tutaj w tej kaplicy będzie gdzieś, nie? Albo gdzieś obok, no bo tu się chyba nie da wejść do środka nawet. To miał być sarkofag, czy to miał być może jakiś pomnik? Słuchajcie, bo tu jest pomnik, ale... O, to pomnik miał być, dobra. Mamy, mamy tak, mamy zdjęcie pomnika, mamy zdjęcie ogniska i musimy znaleźć tory. I polanę obok torów. Yy, I się tak zastanawiam, czy nie będzie najlepiej, jak my tak po prostu na przełaj przez pola pobiegniemy i może w końcu znajdziemy tą polanę. Yy, tam jest sołtys. Dobra, widzowie, mam pomysł, jak to zrobimy. Tam była mowa o yy, krzyżujących się liniach energetycznych.
Więc polecimy sobie po, słuchajcie, liniach energetycznych i spróbujemy znaleźć sobie to miejsce mocy. E, bo ja nie mam pojęcia, jak znaleźć te tory. Nie wiem. Możliwe, że było napisane i nie doczytałem. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ale... Ale no nie wiem, no. Nie wiem, no myślicie, że może o to chodzić? W sensie o to tutaj? Huh. No nie wiem, nie wydaje mi się, no bo to jest zwykły słup po prostu. Ale tu jest jakaś droga, słuchajcie, chyba. Możemy sobie tutaj pójść i zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Ja całą mapę, słuchajcie, zwiedzę, szukając głupich torów, nie? No ale to jest jedyna droga, gdzie jest... Jezus, się wystraszyłem. Myślałem, że tu coś stoi. Tak działa, słuchajcie, kurczę, świadomość tego, że gramy w horror i, i, i cała ta otoczka tutaj. Biegnę do lasu, słuchajcie. Znalazłem, co znalazłem? No way. No way. Wolę tam nie schodzić, jeśli nie muszę nic fotografować. No way. Widzo... <laughs> Widzowie. Czy myślicie, że jak tam zejdę, to coś, coś mi się stanie? No dobra. Odpuśćmy sobie, ale... No... Ciekawe, słuchajcie, ciekawe. Ciekawe, okej. Znaleźliśmy schron. I schron jest... Jest creepy. Jest już creepy, słuchajcie. Przebiegłem całą mapę i nie, nie, nie znalazłem ani potwora, ani durnych torów. E, tu jest jakaś ścieżka? Chyba tak, dobra, pobiegnijmy nią, może to jest droga na polanę. O! Ej, słyszycie to? O kurde, ty. Ja się, słuchajcie, boję, że jakaś sekta tam aktualnie jest. Że będę miał przerąbane. Muszę wiedzieć, gdzie uciekać, dobra. Okej, ale udało się znaleźć przypadkiem całkowicie, słuchajcie. O! Ej! Przestało grać. Przestało grać, słuchajcie. I ja stąd spadam. Nie podoba mi się, słuchajcie, że przestało grać. I to był nasz ostatni punkt do zaliczenia. I mam ciarki. Mam ciarki przez to, że, słuchajcie, zrobiło się cicho. Przestała grać muzyka. Jakoś ta muzyka była zdecydowanie bardziej uspokajająca. Dobra, tu jest nasz dom. Come on. Szybko, szybko, szybko.
O Jezu. Safe. Jak dobrze, wreszcie w domku. Masakra. Dobra, słuchajcie, wchodzimy na to forum. Nie, sorry, wchodzimy w zdjęcia. Eee, wchodzimy w zdjęcia i musimy zauploadować eee, zauploadować te właśnie zdjęcia, które, o które byliśmy proszeni. No i dobra, mamy, słuchajcie, zauploadowane te zdjęcia. Super. Eee, I idziemy chyba spać, nie? No i mamy dzień trzeci. Dzień dobry. Nic nas nie straszy w oknie. Nie, jest git. W domu nic nam nie chodzi. Krzesło tu było? Było, okej.
Po tym spełniennym.
Dobra, oni sobie tu, słuchajcie, gadają w radiu. My sobie sprawdźmy
Moi drodzy, chciałbym zacząć od podziękowania naszej wspaniałej społeczności, czyli za ogromne zaangażowanie w sprawie gozdarskiej kryptydy.
nasze komentarze, moja galeria. Zobaczmy ognisko. Udało mi się znaleźć coś takiego w lesie, jak widać na zdjęciach. Co pewnie obsikane majty ze strachu były, haha.
Waszej aktywności forum nadal czekam na ekspertyzę od lekarza weterynarii dotyczącą zdjęć.
Okej. Mo- Monia tutaj ciśnie tego Huntera. Okej, zobaczmy pomnik tutaj.
Natomiast nie przeszkodziło to wam w eksploracji kilku ciekawych tematów.
Wrzucam tutaj zdjęcie pomnika, o które pan Arek prosił. Dziękuję bardzo za zdjęcia.
Na forum wykonane zostało między innymi zdjęcie pomnika upamiętniającego bitwę powstańczą, która swój finał miała w lesie w Gozdarach.
Bardzo ładnie wykonane fotografie. To jest jedna fotografia. E, Arkadiusz Chochlek, okej. Bardzo niepokojące są aury, które biją ze zdjęć związanych z tą sprawą.
Zdjęcie prosił pan Arkadiusz, który zajmuje się swoje epicentrum ma miejsce w głębi gozdarskiego lasu.
Mrożące krew w żyle. Dobra, zobaczmy, co tu pisali pod tym postem. Jeśli udało mi się znaleźć to miejsce mocy, o którym mówiłeś, okazało się ono być ogromnym drzewem na środku polany w lesie.
Więcej informacji na naszym forum.
Oczywiście wstawiam jego zdjęcie.
A tak, co do forum.
Nawet przez ekran czuję płynącą od niego aurę. Koniecznie muszę, muszę się tam wybrać kiedyś i na własne oczy je zobaczyć, ale na pewno nie po ciemku.
Złożyć jeszcze jedną kwestię. Moi drodzy, korzystając z forum dyskusyjnego, pragnę się przestrzegać zasad etykiety.
Tylko się uważaj na siebie, jak będziesz tam szła i koniecznie mi później napisz o tym drzewie.
Pamiętajmy, że na monitorze znajduje się drugi człowiek.
Śmieszni jesteście, strachajła, straszne łuk, jeszcze was duchy dopadną.
To tyle na dziś.
Okej, coś na starej kolejowej, uszkodzone auto sołtysa i coś w środku bunkra. Ten, o tym bunkru już wiemy, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj trzy wpisy, ale słuchajcie, nimi się zajmiemy już w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, jest tutaj w tej serii bardzo dużo słuchania, takiego bardzo dużo kminienia, szukania, ale jeżeli wam się spodobało, napiszcie w komentarzu, czy chcecie kontynuację tego, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Hej, hej.